Bajeczka o rewolucyjce. W pewnym mieście i dzielnicy, dom przy domu wzdłuż ulicy, Wznosić jęli zwykli ludzie, nie ustając w żmudnym trudzie. Tak przez wiele, wiele lat budowali własny świat. W niespokojnej swej osadzie przy ruchliwej autostradzie. Wicher czasem zrywał dachy, z autostrady nieraz strachy przez osiedle przeszły niszcząc, zostawiały tylko zgliszcza. Wówczas znowu wspólnym trudem sprzątać przyszło gruzy ruder, kłótnie w jedno zmienić słowo i urządzać się na nowo. Lecz gorącą mieli krew, wzajem sobie czyniąc wbrew, nogi sobie podstawiali i się sami za łby brali. Choć nikt w świecie w to nie wierzył, to udało im się przeżyć. Wielu wprawdzie się dziwiło, że się nieźle wciąż tam żyło. Aż powstała horda młoda, którą wiodła nowa moda, podpatrzona u sąsiadów, aby zburzyć świat swych dziadów. Więc i jak to zwykle bywa, gdy się tłum do buntu zrywa, w rewolucji rozum zasłabł, pozostały tylko hasła. A wy, dziady, oczywiście, całkiem zdinozaurzeliście i zupełnie już nie wiecie, jak się żyje w wielkim świecie. A tam czas eksperymentów, domy więc bez fundamentów już budować będą młodzi, od nich dzisiaj się odchodzi. Tam uczeni ustalili, że jest lepiej, byśmy żyli, poruszając się na co dzień tyłem i na jednej nodze. Za ulicą w tamtych blokach dawno kwitnie myśl głęboka, postępowa nowa moda, wszyscy srają tam na schodach. Aż wspólnota osiedlowa rzekła: dajcie dojść do słowa, widzim przecie, świat się zmienia, znajdźmy nić porozumienia. Lecz postulat ten wydrwiono. Krzyknął tłum wraz unisono: koniec i tradycjom basta, będę nasrać chciał, to nasram. Zarządzimy nową władzą wszystkim, jak uczeni radzą, upierdolić prawą nogę. Lepiej ćwiczcie więc już jogę. Z nikim gadać nie będziemy. Zaraz wam tu pokażemy, jak pomniki pięknie zwalać, już hołoto wypierdalać. Patrzcie, jak sąsiedzi mają, jak wspaniale wszędzie srają. Tyłem kica każdy człeczek, a tu ciągle średniowiecze. Więc z postępem, bracia moi, niech się nasrać nikt nie boi na to, co go w oczy kole, jebać, jebać, ja pierdolę.
Tak jak rzekli, uczynili. Co się dało więc, zniszczyli. Podpalili, zaorali i na gruzów stos nasrali. Zaśpiewali naukowcy, postępowcy i światowcy w takt rewolucyjnej pieśni. Patrzcie, jacy nowocześni!